Druga, panie redaktorze, to muszę zacząć od tego, że nie chce mi się wierzyć, bo psucie państwa, z którym mamy teraz do czynienia, jest czymś absolutnie bez precedensu. Może podam państwu przykład, bo nie każdy się może interesować. Prokurator krajowy albo szef CBA, prawda, czy Trybunał Konstytucyjny. Większość Polaków się nie interesuje tymi instytucjami. Ale to, co robi ekipa Platformy Obywatelskiej i jej sojuszników, polega na tym, że praktycznie ustawy przestały działać. Nasze zmiany, które wprowadzaliśmy, mogły się komuś nie podobać, prawda? Części Polaków się na pewno nie podobały, ale wszystko robiliśmy ustawami. Szanowni Państwo, nasze zmiany zgodnie z hierarchią aktów prawnych, zgodnie z porządkiem prawnym i według zasady praworządności realizowaliśmy ustawami. Tak one się różnym ludziom nie podobały, ale była ustawa. A dzisiaj rozporządzenie ministra Bodnara wyklucza z orzekania sędziów. Sędziów, których zatwierdził prezydent zgodnie z konstytucją, czyli akt niższego rzędu tak naprawdę wyłącza ze stosowania konstytucję. Czy w tym przypadku, o którym pan redaktor mnie zapytał, uchwała sejmowa idzie w poprzek, czy jeśli ona będzie, nie chce mi się wierzyć, żeby ona została przyjęta, ale jeśli by została przyjęta tak, jak media donoszą, to oznaczałoby, że uchwała Sejmu, akt znacznie niższej rangi niż konstytucja czy niż ustawa, będzie działał, czy miałby działać w poprzek i bez zgody z aktami wyższej rangi. No to jest postawienie na głowie całego porządku konstytucyjnego państwa. Ja często rozmawiam z dziennikarzami zagranicznymi. Parę miesięcy temu oni nie wierzyli w to. Zresztą rozmawiam po to, żeby uświadamiać, nie po to, żeby się skarżyć, bo my nie donosimy na Polskę, my nie wnioskujemy do Parlamentu Europejskiego, żeby na Polskę nałożyć jakieś sankcje. Ale prawo do informacji chyba mamy, prawda? Jak ktoś niszczy polski porządek prawny, kradnie na potęgę, gwałci prawa, to chyba dobrze, żeby nie odbywało się to gdzieś pod przykrywką. Dlatego bardzo wyraźnie chcę powiedzieć, panie redaktorze, jeżeli będzie taki zamach na Trybunał Konstytucyjny, będzie to najwyższej rangi akt gwałcący podstawy praworządności w Polsce. Żaden poważny rząd w przyszłości nie uzna takich działań. Także precedensy, które tworzą dzisiaj rządzący, są szalenie niebezpieczne. Szalenie niebezpieczne dla naszego kraju.
Każdy kolejny rząd będzie mógł wejść do urzędu, gdzie jakiś prezes czy przewodniczący pełni swoją funkcję kadencyjnie w oparciu o ustawę i będzie mógł powiedzieć: uciekaj stąd, bo nie podobasz mi się. Tak oni działają. Ja wiem, że niektórym wyborcom jeszcze się to podoba, ale może jak się zastanowicie, szanowni państwo, tu się zwracam do tych, którym się podoba, jakie to ma konsekwencje? Co za 4 lata, no już za 3,5, albo za 7, albo za 2. Co to będzie oznaczało dla naszego porządku prawnego? Więc my, panie redaktorze, oczywiście nie tylko nie uznamy, ale będziemy uważali tego typu działania wobec Trybunału Konstytucyjnego za akty gwałcące prawo w takim stopniu, w jakim no, trudno było sobie wyobrazić do tej pory w Polsce, że jest to możliwe.
Panie premierze, Maciej Knapik, Fakt TVN. Ale jeżeli ja dobrze zrozumiałem tę uchwałę, to ona nikogo, tak jak pan powiedział, nikogo nie przepędza. Ona tylko apeluje o ustąpienie. Więc czy pan się przyłączy do tego apelu?
Jeżeli uchwała będzie uchwałą, która ma znaczenie o charakterze, że taka jest wola większości parlamentarnej, to oni sobie mogą wszystko oczywiście na takiej zasadzie uchwalić, ale nie ma to żadnego znaczenia prawnego. Nie ma to znaczenia prawnego, ponieważ po pierwsze wszyscy ci sędziowie, których oni nazywają dublerami, zostali powołani w sposób zgodny z ustawą, zgodny z prawem. Ba, wybór 3 sędziów przez Platformę Obywatelską był niezgodny z prawem, ponieważ był warunkowy. On zależał od tego, na który dzień prezydent zwoła Sejm tamtej kadencji, który rozpoczynał swoje urzędowanie w listopadzie 2015 roku. A więc było to warunkowe.
No jasne, ale chodzi o ten apel. Chodzi o ten apel. Czy pan by się przyłączył?
Nie no, jakże mam się przyłączać do działań, które gwałcą polskie prawo? Panie redaktorze, pan ze mnie żartuje sobie?
Ale Adam Bodnar się powołuje na wyroki i orzeczenia europejskich trybunałów, których państwo nie chcieliście.
Ale jesteśmy w Polsce, panie redaktorze. Tutaj najwyższym aktem, ale najwyższym aktem prawa w Polsce jest Konstytucja polska.
Ale jesteśmy też w Unii. Ale jesteśmy też w Unii.
Proszę wziąć to pod uwagę łaskawie.
No dobrze, ale to jest, ale apel, pytanie o apel, czy do apelu się pan nie podłącza? A teraz jeszcze pytanie.
Proszę nie żartować sobie, no jak się mam podłączyć? To jest gwałcenie prawa, to jest falandyzacja prawa powiedzieć, to jest nic nie powiedzieć wobec tego, co robią obecnie rządzący.
A co z tymi orzeczeniami europejskich trybunałów? No on je ma. On się powołuje na te orzeczenia. A państwo macie swoje słowa.
Panie redaktorze, Konstytucja bardzo jasno określa hierarchię aktów prawa. W Konstytucji tak zwana umowa międzynarodowa, a taką jest umowa, którą scedowaliśmy część naszych kompetencji na Unię Europejską, oznacza przekazanie tylko kompetencji w bardzo konkretnych sprawach, głównie dotyczących wolnego rynku, handlu, Unii Celnej i kilku innych obszarów. Nie ma tam niczego związanego z Trybunałem Konstytucji. Jest to uzurpacja organów europejskich, z którymi my się od początku nie zgadzaliśmy i nadal się nie zgadzamy.
Panie premierze, no ale to można tak powtarzać. Tylko że te wyroki, te orzeczenia są i są faktem. I one nie znikną, nie przestaną obowiązywać, chyba że wyjdziemy...
Podobnie jak nasza konstytucja.
No ja rozumiem, tylko wie pan, no wyrok jest w oparciu o prawo europejskie.
Ale nasza konstytucja, panie redaktorze, obowiązuje czy nie?
Ale nasza europejska, ale nasza konstytucja w ogóle nic nie mówi o tych sędziach dublerach, rozumie pan?
Nie, właśnie ja doskonale to rozumiem, ponieważ nasza konstytucja dokładnie określa hierarchię aktów prawnych i w oparciu o te akty prawne można dokonywać pewnych zmian i tylko i wyłącznie w oparciu o te akty prawne.
Nie ma słowa o panu Muszyńskim, ani o panu Piskorskim, ani o panu Wyrębaku. To jest case jakiś konkretny.
Panie redaktorze, ja coś mówię, pan próbuje mnie już drugi raz zakrzyczeć, ale jak pan ma jakieś pytanie jeszcze, to proszę bardzo.
Nie, dziękuję serdecznie. Ja w zasadzie no, myślałem, że państwo coś nowego powiecie, bo cały czas państwo powtarzacie to samo a propos tych europejskich trybunałów.
Ale co można powiedzieć nowego w kwestii takiej, jaka jest hierarchia aktów prawa?
No wie pan, zmienia się sytuacja.
W Polsce najważniejsza jest konstytucja. Nie jest najważniejsze to, co powie Trybunał w Luksemburgu czy w Strasburgu.
Czyli ten trybunał nie wie, co robi po prostu.
Ja nie wiem, być może on bardzo dobrze wie, co robi i chciał doprowadzić do tego, żeby był taki chaos w Polsce.
A no właśnie.
Chciał doprowadzić do tego, żeby doszło do zmiany rządu w Polsce i to im się, na pewno się do tego również jakoś tam przyłożyli.
Myśli pan?
Przecież widać, że na przykład przy odniesieniu do Krajowego Programu Odbudowy nie było żadnego aktu prawnego, a środki są uwalniane. Czyli to, co zrobiła Komisja Europejska, jest działaniem nielegalnym.
Dziękuję serdecznie, panie premierze.
Dziękuję.